W tym filmie pokażę Ci, jak zmodelować taką część w systemie Autodesk Fusion trzysta sześćdziesiąt. Przejdźmy do nowego pliku. I tak, rozpoczniemy od utworzenia szkicu. Aby rozpocząć szkicowanie, należy kliknąć ten przycisk. I w kolejnym kroku musimy wybrać płaszczyznę szkicowania. Wybierzmy płaszczyznę X Y i na tej płaszczyźnie rozpocznijmy od narysowania prostokąta o wymiarach trzysta na dwieście. Wybieramy rysowanie prostokąta i na razie narysujmy prostokąt o dowolnych wymiarach. Klikając klawisz Escape wyłączamy polecenie rysowania prostokąta i teraz zwymiarujemy ten prostokąt. Aby zwymiarować prostokąt, z menu Sketch wybierz opcję Sketch Dimension lub możesz użyć klawisza D na klawiaturze i zaznacz jeden bok prostokąta, tutaj wpisz trzysta milimetrów i drugi bok, tutaj wpisz dwieście milimetrów. Teraz, aby pokazać cały prostokąt w obszarze roboczym, klikamy ten przycisk Fit i mamy nasz cały prostokąt. Ok, wyłączmy wymiarowanie, klawisz Escape i teraz jest kilka sposobów na narysowanie tej części. Możemy albo najpierw wyciągnąć prostokąt, a potem dodawać wycięcia poszczególnych fragmentów, lub od razu we wstępnym szkicu uwzględnić początkowy kształt tej części. I my to zrobimy. Dorysujemy sobie tutaj trzy okręgi o średnicy sto milimetrów, tak aby środek tego okręgu leżał w środku tego boku, tak samo tutaj środek okręgu, żeby leżał w środku tego boku i żeby okrąg środkowy leżał na środku prostokąta. Wybierzmy rysowanie okręgu. Wybieramy opcję taką, aby narysować okrąg, podając jego punkt środkowy i jego średnicę. Wybieramy tę opcję i teraz tak, jeżeli chodzi o te boki, to jeżeli przesuwam myszką w pobliżu tej krawędzi, jeżeli kliknę w jakimś punkcie, to okrąg będzie związany już z tym bokiem. Ale jeżeli zwrócisz uwagę, w pewnym miejscu pojawia się taki znak trójkąta. Znak trójkąta oznacza punkt środkowy i jest to środek tego boku, na czym nam zależy, więc wykorzystajmy ten punkt, tak aby tutaj umieścić środek okręgu i narysujmy okrąg o dowolnej średnicy. Z drugim bokiem postępujemy w ten sam sposób, czyli szukamy punktu środkowego tego boku i w tym punkcie umieszczamy środek okręgu. Trzeci okrąg narysujmy w dowolnym miejscu. OK. Klawiszem Escape wyłączę rysowanie okręgów.
Klikam klawisz D, aby zwymiarować jeden okrąg, zaznaczam jeden okrąg i tutaj wpisuję wymiar sto milimetrów. OK. Klawisz Escape, aby wyłączyć wymiarowanie i teraz z klawiszem Ctrl zaznaczam trzy okręgi i wykorzystując wiązanie równości określamy to, że wszystkie trzy okręgi będą miały taką samą średnicę. Teraz musimy prawidłowo umieścić ten okrąg. Jeżeli chodzi o umieszczenie tego okręgu w tej osi, czyli określenie punktu w osi Y, chcemy, aby to był ten punkt. Tak samo w osi X też będzie to ten punkt, ale najpierw skupmy się na osi Y. Możemy to zrobić w łatwy sposób, wykorzystując wiązanie horizontal vertical. Zaznaczamy środek tego okręgu, zaznaczamy środek tego okręgu i wybieramy wiązanie horizontal vertical i Fusion związał nam ten punkt z tym punktem. Teraz, żeby ustawić ten punkt w odpowiednim miejscu w osi X, przyda nam się linia pomocnicza. Narysujmy linię pomocniczą i tak jak w przypadku okręgów, możemy złapać tutaj punkt środkowy tej linii i rysujemy linię w ten sposób. Wyłączmy rysowanie linii. Zaznaczmy tę linię i wybierzmy tutaj opcję Construction, tak żeby ustawić tę linię jako linia konstrukcyjna. I teraz z klawiszem Ctrl wskazujemy ten punkt, wskazujemy tę linię i wykorzystujemy to wiązanie tak, aby ten punkt wskoczył nam w to miejsce. Ok, narysujmy jeszcze tutaj jeden okrąg, który też jest przelotowy. Będzie to okrąg o średnicy jedenaście milimetrów i te okręgi leżą na okręgu o średnicy sto pięćdziesiąt milimetrów, więc narysujmy najpierw sobie taki okrąg pomocniczy o średnicy sto pięćdziesiąt milimetrów. Zwymiarujmy ten okrąg. OK. I teraz wybierzmy jeszcze raz rysowanie okręgu i narysujmy okrąg ze środkiem w tym punkcie i zwymiarujmy ten okrąg, średnica jedenaście milimetrów. OK. Jeszcze ten okrąg ustawmy jako geometria konstrukcyjna i OK. Nasz wstępny szkic jest gotowy, więc wyjdźmy z tego szkicu i dodajmy wyciągnięcie. Wybierzmy tę funkcję, zaznaczmy ten obszar jako obszar do wyciągnięcia i wyciągnijmy to na dwadzieścia milimetrów.
OK. Wszystko tutaj wygląda prawidłowo. Dodajmy teraz te większe okręgi w tym miejscu, czyli wybieram tę płaszczyznę, dodaję nowy szkic, wybieram rysowanie okręgu i teraz, aby znaleźć środek tego okręgu, jeżeli najadę w pobliże środka tego małego okręgu, zostanie podświetlony uchwyt i mogę umieścić środek okręgu w środku tego małego okręgu. Zwymiarujmy jeszcze ten okrąg. Wpiszmy tutaj średnicę osiemnaście milimetrów. Wyjdźmy ze szkicowania i dodajmy wycięcie tego okręgu. Jeżeli strzałka jest skierowana w górę, zostanie dodane wyciągnięcie. Jeżeli odwrócimy ją w dół, zostanie dodane wycięcie i tutaj możemy określić odległość i wyciągnijmy to na dwanaście milimetrów. OK. Dodamy teraz szyk kołowy tych okręgów, a później będziemy fazowali krawędzie. Aby ograniczyć klikanie i zaznaczanie krawędzi dwunastu otworów, możemy faskę dodać teraz. Wybierzmy tutaj z menu fazowanie i dodajmy faskę jeden milimetr. OK. Teraz zaznaczmy te ścianki. Wybierzmy opcję szyku kołowego. Jako oś szyku wybierzmy oś tego okręgu i jako liczbę wystąpień wpiszmy tutaj dwanaście. OK. I w ten szybki sposób dodaliśmy tutaj dwanaście otworów i od razu krawędzie tych otworów są tutaj sfazowane. Dodajmy jeszcze zaokrąglenia tych krawędzi. Wybierzmy z menu Modify zaokrąglenie i zaznaczmy te krawędzie. Tutaj w tym przypadku nie musimy trzymać klawisza Ctrl wciśniętego i wpiszmy tutaj jako promień zaokrąglenia dwadzieścia milimetrów. OK. Pozostało nam jeszcze dodanie fazek na krawędzi zewnętrznej, na krawędzi otworu. Wybierzmy z menu Modify fazowanie, zaznaczmy tę krawędź, tę krawędź i wpiszmy tutaj faska jeden milimetr. OK. Tym oto szybkim i prostym sposobem utworzyliśmy taką część.